Witam wszystkich serdecznie, tutaj Ragnarok, tym razem jestem z gościem.
Cześć.
No, poznajcie P S trzy Video P L dwa. I jak widzicie, mam już tą halabardę, o której mówicie, e, mówiłem wcześniej i razem postanowiliśmy, że nagramy troszkę odcinków z koopa, więc tak pomyślałem, że... Znaczy razem pomyśleliśmy, że można by nagrać zabicie jednego z bossów, następnego bossa, którego jeszcze nie widzieliście. Tutaj w katedrze byłem ostatnim razem, więc to na pewno pamiętacie. W takim razie, co tam, idziemy, czy coś jeszcze robimy?
E, tak, myślę, że możemy iść. E, ten boss znajduje się e, na samej górze tutaj tego, e, bu- tej budowli. E, znajduje się on na dachu. E, boss to są dwa takie gargulce. Zresztą wszystko będzie przedstawione na takiej cutscence, e, więc e, nie musicie się martwić o nic, wszystko zobaczycie sobie.
Tak jest.
E, ogólnie całkiem e, myślę, że e, płynnie to wszystko tutaj chodzi.
E, martwi mnie tylko to, że mi... No, no, no. No wiesz co może być? Ja mam tam mało F P S-u, tutaj będzie ten... Oho.
Oj, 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 tu trzeba się wycofać, bo dużo ich jest.
Tak, jak, jak ja tego nie lubię miejsca. Co, ta halabarda będzie tutaj świetna.
Ja tak może tylko powiem, że... Oj.
Mm.
Yy, że w opisie pod moim filmem będzie link do e, twojego filmiku, żeby sobie po prostu e, moi widzowie mogli zobaczyć e, filmik z twojej perspektywy.
Ajdź, trafi mnie. Mhm. Tak, nawzajem, tak samo. Tak jest, nawzajem. I to samo będzie u, u mnie.
Dobra, wiesz co, chodź, zanim pójdziesz na bossa, tutaj masz jeszcze kilka takich bonusów. Chodź, tutaj.
Tak, tak, pamiętam. Jest ten żółty, ten złoty koleś, trzeba go uratować przed, czy...
No, no, no. Mhm, ten złoty koleś tutaj, znaczy yy, przed, przed, najlepiej. Tutaj masz jeszcze taki bonus. Tu będziesz miał skarb.
Oj, tak.
Ja go nie widzę, ale on chyba tutaj jest, chyba że już go wziąłeś.
Tak jest. Nie, ja tu jeszcze nie byłem, w takim razie pozbieram go. Musiałem wypić jednego estuska. Eee, dusz, duża dusza nieznanego żołnierza. Już mam plus dwa te eliksir, eliksiry.
Tutaj mamy beczki. O, plus dwa, ja mam plus jeden. Będę musiał pójść tam e, w tej krainie z duchami. Słyszę dzwon.
Eee, też, też słyszę zwolnienie, co to oznacza. Eee, te, tak, właśnie tam jest Soulkeeper, tam jest dusza tego Soulkeepera do wzięcia. Hmm.
Będę musiał się tam wybrać w jakimś następnym materiale.
Oberwał.
O, co szybko poszło.
No, jednym, jednym strzałem z halabardy pada.
E, W, w ogóle, czekaj, ja sobie tylko ustawię e, Humanity, bo jak ja jestem u ciebie teraz w świecie, to ja nie mam możliwości się leczenia tymi potionami, są one niedostępne, więc e, jakbyś mógł czasami, jakbyś widział, że mam mało życia, to e, ulecz mnie potionem.
No.
Znaczy siebie po prostu uleczysz potionem, to mi też życie wzrośnie.
Tak? No dobra, mam ich dziesięć, to...
Tak, tak. To jest fajna opcja na multiplayer.
Znaczy mam ich dziewięć plus dwa, to spokojnie. Ewentualnie krzyczę, jakbym zapomniał.
Mhm. Mam jedenaście Humanity ogólnie, ale wiesz co, tu masz jeszcze taki skarb? Nie wiem.
Wiem, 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 tam dalej jest. E, kojarzę go. Tylko najpierw chciałem uratować tego kolesia, aby móc go zabić później.
Okej.
Nie wiem, zabijasz go na miejscu tutaj od razu, czy przy bonfire'ze tam?
Ta, ta. Nie, nie zabijam go na miejscu, bo przy bonfire'ze, po drugiej rozmowie, on da nam e, pewien item.
Fire?
Taki pierścień nam daje.
Mhm, wiem, wiem, jak go zabijesz. Ten pierścień chyba tam ci zwiększa y, życie maksymalne, ale działa on na takiej zasadzie też, że y, jak go zdejmiesz, to on chyba ulegnie uszkodzeniu, czy...
Mhm. Dobra, świetnie. No, dlatego ja go noszę zazwyczaj jeszcze przed Ninja Ringiem i tym ciężkim pierścieniem Heavy Sword, Heavy coś tam.
Czy co?
Ring ten z Srebrnego Rycerza.
Człowieczeństwo na wprost. Dobra, to sobie weź to.
To w ogóle jak ja z zazdrością patrzę na ten twój pierwszy let's play, jak ty zabiłeś to od razu tego Srebrnego Rycerza. Boże, chyba za ósmym podejściem mi się udało zabić. To tak się wściekałem, dla mnie to był najtrudniejszy chyba przeciwnik w grze.
Dzięki.
No stary, brał mnie na strzał. Nieważne czy blok, czy nie blok. To był jeden strzał i do widzenia. Aż tak upierdliwie ginąłem na nim na tym na Xboxie. Wiem, że dwa dni go robiłem, bo musiałem robić przerwy ze złości. Mm, tak, moi drodzy, już udajemy się teraz do bossa. Bezpośrednio pozbieraliśmy wszystko, co tutaj należy pozbierać. Może wezwiemy jeszcze tego kolesia od słońca. Gdzieś też tu powinien być do wezwania, ten dodatkowy. Ewentualnie jestem ciekaw, czy często są teraz inwazje, wiesz? Innych graczy.
Y, chyba tak.
A wiesz o tym, że będzie też arena?
Mhm, wiem, wiem, ale ona jest chyba w tej y, zawartości dodatkowej.
O, jest. Mhm.
Co? Aha, przyzywasz tego e, N P C, tak?
Tak, przyzywam tego rycerza Solari.
Okej.
Słońce.
Wyznawca słońca. Chwalmy słońce.
Mhm. W ogóle zauważyłeś, że to jest chyba jego miecz przy tym e, trupim smoku? Bo on się tam nazywa właśnie Astorian, czy Astoran. Świetnie.
Tak, tak. To...
Tak, to jest nasz pomocnik, z którym gadaliśmy już wcześniej i pewnie go pamiętacie.
I... Hmm? I nie, tak.
Służy właśnie do pomocy. Dobra, po...
I nie jest to postać, która jest sterowana przez gracza, tylko właśnie y, przez grę.
przez komputer, ale we trójkę powinniśmy zrejpić dupsko temu gargulcowi, <laughs> chyba że coś pójdzie nie tak wybitnie. I obejrzyjcie filmik.
Dobra, wchodzimy.
Ja tego filmika nie przewinę, dobra? Bo tutaj niech sobie obejrzą go.
Mhm, spoko, spoko.
Jak pierwszy raz grałem w tą grę, to był boss, na którym miałem problemy.
Ja też próbowałem zawsze samemu, wiesz co, go tutaj załatwić.
Bo na niego, na niego trzeba trochę pomyśleć.
Ale...
<laughs> Tak się później zorientowałem, że nie, nie na tak na pałę jak na Taurusa. Tylko tutaj trzeba wyczekać dobry moment do ataku.
Tak, tak, i trzeba jeszcze uważać, żebyś nie spadł z tego dachu.
Mm.
Ja raz tak miałem, że już ten ostatni gargulec mnie zabił.
Dobra.
Dobra. E, Warto też powiedzieć, że możemy mu odciąć ogon, zdobywając jego topór. Nie jest on jakiś tam wybitnie e, dobry.
Tak, nie jest jakiś wybitny ten topór.
Hmm?
Oj, coś go nie mogę hitnąć.
O, już dostał ode mnie. Oj, po, i ma topór.
Oj, poszedł po...
Jeden hit. <laughs>
A ty masz nie, niesamowitą włócznię, no.
No dobra, on już jest dead. I jak zauważyliście, jego brat przyszedł w międzyczasie. Jest to cholernie upierdliwy.
Tak, atakuje ogniem, ale miał na szczęście tylko połowę życia.
I już po bossie.
No.
<laughs> Tak jest.
Oj, coś mi się zacięło, że on e, stał w miejscu. A tak, bo mnie wyrzuciło teraz do mojego świata gry.
Mhm, czyli jakby koniec, tak?
Tak, tak. Po każdym bossie, boss obszaru został pokonany, powracasz e, z nowym człowieczeństwem. Zostałem jedno humanity oraz pięć tysięcy dusz. A ile, ile ty zostałeś za tego e, bossa?
dziesięć tysięcy. I dziesięć tysięcy i dwa humanity.
No, to nieźle.
Ale to nieźle, nieźle. Nie wiedziałem, że tak można robić.
Bar- bardzo fajna opcja.
A wiesz co, zostajmy jeszcze trochę na czacie tutaj, zanim nie wrócę do Bonfire'a. Tam słyszałeś o tym, że będzie wprowadzona arena P V P?
Tak, tak, słyszałem o tym.
No to no, później możemy nagrać odcinki P V P. Ragnarok kontra kanał <laughs> P S trzy mówi. Myślę, że to by było ciekawe. Ewentualnie takie walki P V P. Słyszałeś, że to będą walki P V P? Oprócz takiego, że jeden na jeden, to są też drużynowe?
Mm, tak, właśnie. Fajnie to jest, wiesz co, widziałem... Ym, widziałeś też ten, game, ten gameplay cały z tego?
Słucham?
Widziałeś gameplay z tej areny?
Nie, jeszcze nie, ale czytam na razie o niej i zapowiada się rewelacyjnie. Zapowiada się na coś takiego, jak było w World of Warcraft, gdzie ja grałem bardzo długo w to. Dobra, teraz zabiję w ten dzwon, to ludziska oglądajcie. To jest pierwszy z dzwonów, który musimy za-, uruchomić. I mi się to bardzo podoba, wiesz, bo wtedy będą, można nawet klany robić w tą grę.
Mhm. Ja widziałem to na takiej też zasadzie, na takim gameplayu, yy, na YouTubie jest, yy, że pewna drużyna wchodzi do takich klatek, jak są na przykład yy, w Sense Fortress i te klatki chyba się po jakimś czasie zapadają i cała drużyna wypada na arenę i druga yy, przeciwna też w tym samym czasie. No i ta arena jest takim kwadratem yy, o równych wymiarach, <laughs> no i po prostu yy, te drużyny ze sobą walczą. Chociaż chyba widziałem free for all, że nie było drużyn, mm, ale o drużynach tam właśnie czy, czytałem trochę o tym też, że to ma być właśnie w taki sposób zrobione.
No, no właśnie ja na to czekam z utęsknieniem, po prostu nabiję sobie postać, wiesz, bo chciałem bardzo długo na przykład grać w Dark Soula na Xboxie, ale tam w zasadzie nie miałem żadnych znajomych, wiesz, nikogo tam nie mogłem znaleźć fajnego do gry.
Ciekawe.
To tutaj moglibyśmy zrobić coś takiego, że jak już podlevelują nasze postacie, to możemy ponagrywać te odcinki z P V P i czy też zobaczyć ten nowy kontynent, bo planujesz iść na te nowe lokacje po zakończeniu fabuły podstawki, czy w trakcie?
Y, Znaczy myślę, że to chyba mm, jak zakończę fabułę, y, to wtedy udam się na te y, lokacje właśnie te nowe z tego z D L C. Właściwie to yy, znaczy jak zakończę fabułę, nie będę, wiesz, tutaj na New Game Plus iść, ale yy, przed zabiciem powiedzmy ostatecznego bossa to zbadam wszystkie te nowe obszary sobie.
Mhm. Mhm. Wiesz co, już ma, ma, mam nawet pomysł na to spożytkować te dziesięć tysięcy dusz, które właśnie dostałem za tego bossa. Kupię od razu ten klucz do lasu.
O, to jest niezłe miejsce na farmienie.
No właśnie też później pokażę widzom, w jaki sposób, bardzo prosty sposób można pofarmić, a dodatkowo też e, wstąpić do tego kowenantu.
Hmm?
No cóż, no to co, no tutaj się, się raczej pożegnamy i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na takim mini koopie.
Tak, mam nadzieję, że wam się podobało.
No, dzięki za uwagę, żegnają Was Ragnarok i
P S trzy Videos P L dwa.
no hejka.
No, trzymajcie się na razie, cześć.